Czekaj, ta, bo tu są czaszeczki. A ja się boję o Noeda. Sobie zżulam. Także żul, Hania? Lecimy. Grażyny giną jako pierwsze. Niech szlak jasny trafi. Wstrętne Grażyny. Albo nie z latarką. O, nie wiem, które gorsze. Nie wiem, które gorsze. Czy nie z latarką, czy Grażyny. <laughs> Garnę, bo tam gdzieś kiedyś sobie ściągałam polskie tłumaczenie. Aaaa! Przepraszam. <laughs> To był taki męski krzyk. <laughs> A, cholera jasna, to od tyłu. Proszę mnie nie zachodzić od tyłu. Ja nie lubię od tyłu. Jak już chcemy się bliżej poznać, to przynajmniej od przodu, dobra? Halo, co się chowam? Aaaa! Przepraszam. Kaja, czemu nie krzyczysz? Że to świnia! <laughs> Jak ja nienawidzę tego zabójcy. Szczęśnij w piekle, gówniaku! Ja przepraszam, no to był świnior! Przepraszam. Mam słuchawki i żyję. To się cieszę. Naprawdę, muszę do laryngologa. Oh my goodness. Dobra. Polazła w tamtą stronę wieprzowina wstrętna. Przepraszam. Ja nie chciałam. Przepraszam. Wstrętna wieprzowina. Jak ja cię nienawidzę. Jak ja cię nienawidzę. Jak ja cię nienawidzę. Ty wstrętna świnio. Zaraz się popłaczę. Do której jeszcze chwilkę. Podniosę cię, chodź. Lepiej późno niż wcale, Haniu. Będę płakać. Dobra, uwaga. Cholera by cię jasno trafiło, głupia wieprzowino.
Łump. Ja sobie powiszę, mi się nie śpieszy. To trzeba w decybelach liczyć. Jezus, za wstrętna wieprzowina, już szlak jest trafię. Wyszłoby poza skalę. To się nie wiem, czy śmiać, czy... Ja nie wiem. Znaczy, jak jest wieprzowina po angielsku? Pork? Czy to jest taktujący samolot? To nic, o Jezu. O mój Boże. Oceniam. O! Lubię takie jak ty, wiesz? Lubię, lubię. <laughs> Chodź. Lecim! Uwaga! Dum, dum, durum, dum, dum, durum, dum, dum. Kurna, mocy mi nie starczy. <laughs> O! A to jest Nia! A takiego ewenementu społecznego to jeszcze nie miałam na haku. Nienawidzę takich jak ty. <laughs> Nie lubię takich jak ty. Nie na mnie, proszę. Tak, chcemy, no problemu. Dobrze, to ja go ściągnę. Ale ty biegnij, Meg, co ty, ty, ty robisz? Na wakacjach jesteś? Dwa, dwa zero!